Wow! Jakie tu jest wybicie, hopie, pa! Wow! Cały czas jeździcie. Ale ja dawno przez ten płot nie przechodziłem, nie?
A wie pan, co ja zrobię, jak się wkurwię?
No.
Wyrzucę do inny.
Myślę, że się obciąłeś, kurwa, tak z daleka wyglądałeś normalnie w miarę.
Co?
No kurwa, obciąłem się, nie widzisz? Tak, dalej taki dalej taki porośnięty.
Dobrze wygląda, co ty chcesz? Dobrze jest. Niedawno Krzysia nie widziałem. Ale słyszałem, że Krzysiu na siłownię chodzisz.
No tak, trzeba robić formę.
No, zobacz, jak puchnie w oczach, człowieku. To nie ta kurtka, to są już mięśnie.
Kurwa.
<laughs>
No tak, nie pogadasz, ty. Sorry, nie chciałem.
No.
Respekcie cofałeś.
Dobra, gdzie jedziemy?
Nie wiem, do domu.
Jedziemy na streety dzisiaj. Zobaczymy, co to będzie. Dworzec, widzowie, jak widzicie, w niekończącym się remoncie, ale coś już przynajmniej stoi. <laughs> Co do? Oszukali nas.
Przejdziesz tędy, przejdziesz, ale tam trzeba
Banda decydentów.
Nie przejdziemy?
A, tędy, tędy, na spokojnie. Widzisz, Krzysiu, to jest street life. No dawaj, skacz. <laughs> Zobacz, ty, czekaj, stop. Tu jest hopa, gościu. Panowie, a wy ominęliście taki fajny spot. <laughs> Zobacz, jakie tu jest wybicie, hopie, pa. Wow. A tu drop, enduro boy, pa. Woo. Nope. <laughs> Kurde, nie wierzę. Ciężko się wydostać, jak był remont. A teraz to szczególnie. Łap rower. I Parker. Pyk, pyk, pyk. Ale tu jest PRL. Tu nawet samochody są PRL, nie? Pierwszy trik tego dnia. Oj, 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 oj. Patrzcie widzowie, tak nie robimy. Nie można wkładać tutaj korby. Bo jest problem wtedy. <laughs> Ty, a tak ci pewnie wchodziło ładnie. Kamera odpalona i...
Było ładnie. Krzychu fatum przyjąłem.
<laughs> O, panie Krzysztofie.
Wow.
Ach, dawaj, wstawaj.
Pięknie, Krzysiu, pojechane było. Poprawiłeś tak. Chłopakom się nie chce. Lecimy na siódemkę, zobaczymy, co tam zastaniemy. Kto przeskoczy pachołka? Każdy ma plecak, nie?
Co?
Krzysiu, masz plecaka. Dawaj, skacz tu z pachołka. Dawaj, dawaj. On spadnie, on spadnie. Wow, ty! A dobre to było. Ej, przeskoczył.
Zamierzone.
Ej, ale przeskoczył.
Ale zdziwiony.
Ja też jestem zdziwiony i to bardzo. To było wysoko.
Bo ja już umiem wysoko skakać.
Dobrze. W prawo.
To nagrałeś to?
No. <laughs> Stary, to jest za ślisko na takie coś. Ale Krzysiu nie ma z tym problemu. Zobacz. <laughs> Yeah. Co ty zrobiłeś? Ale szanuję za próbę, nie? Bo to była dobra rozkmina. Ej, panowie, patrzcie jaki skarb. Zobacz.
To mi wypadło.
10 groszy na szczęście. Normalnie czuję się, jakbym był na połowach magnetycznych.
Ja to zrobię. A może nie dzisiaj.
Chłopaki tu gadają o oponach. Jak się jeździ na tych slikach po czasie?
Taką pogodę?
Strasznie.
<laughs> No.
A panu? Bo ty masz nówki sztuki.
Jak na razie OP.
Jest gicior? No wyglądają tak, jakby miały w każdym terenie trzymać.
To są terenowe, specjalny welosezon.
Wielosezon uniwersalny, nie?
Tak jest.
No ale wiesz, co mówią o wielosezonie? Do wszystkiego, do niczego.
Co?
<laughs>
Działa, działa.
W Nowogardzie takie mówią.
Widziałeś?
I weźcie mi długo chyba łańcuch mi spadł, nie wiem, coś mi się zacięło, nie mogę.
Łańcuch jest okej.
Koło się przesunęło.
A.
Dobra, trzymaj rower.
O, to mojemu się dobrze przyśniło.
Że co się przyśniło? Że karambol będzie?
Nie, śniło mu się, że ten popiół na mnie leciał i że nie żyje.
No.
<laughs>
O kurde. No jeszcze do śmierci to daleko, ale ten. Ale trzeba tu pierdyknąć, żeby przesunąć, bo nie mamy klucza, nie?
To pan walnie. A wie pan, co ja zrobię, jak się wkurwię?
No.
Rzucę do iny.
A już jeden wyłowiliśmy. Enduro! Korzenie! Wow! Dobra.
Trzeba przez górę. Siema chłopaki. Wy tutaj cały czas jeździcie.
Tu jest sucho.
No. Ale ja dawno przez ten płot nie przechodziłem, nie? O kurde. Czekaj ty, co ty mnie chcesz tu? O, kop lat.
Złapiesz?
No przekładaj powoli.
Trzymaj, bo kurwa wysoki nie jestem. Oj, dziecko, kurwa, starczy miodem, bo kurwa.
Cześć. A ty nie na dirtach dzisiaj?
Tu przyjechałem.
<laughs> Street.
Wszystko porozwalane jest.
No, my się zastanawialiśmy się, żeby do was spaść.
I za tydzień będzie wszystko gotowe.
Okej.
Bo teraz najazdy trzeba porobić.
Jeszcze niedziela fajnie się zapowiada. Niedzielę chyba też coś street pojeździmy, zobaczymy. No i wpadniemy znowu.
Dobra.
Bo Krzysiu tutaj już dirtówkę miał zabierać, nie?
No, zamiast tego miałem wziąć dwie dirtówy. Duży i mały.
Pompeczka, proszę bardzo.
Jebanie nakачаю.
<laughs> Nie ta pompka. A on tak poszedł. Selfie stick, siemano. It's a prank, bro. O kurde. Uwielbiam ludzi bejtować na tego selfie sticka, nie? Yo. Widzieliście, jaki update wjechał na skateparku? Podpórkę dali pod bank, żeby się nie zapadło. Nie widzieliście tego, nie?
Nie.
Ja myślałem, że to tak jest, kurwa.
Ja nawet nie patrzyłem.
Nie było tak. Ja tak patrzę, mówię, kurde, tu zrobili jakiś upgrade, nie? Bo to tak latało, a teraz czujesz, jak najeżdżasz, to tak nie wali.
Ale z tej strony nie wiem.
Nie widziałem różnicy.
Nie no, jest lepiej, jest lepiej. Tu rozjebunda, przecież to zimę te mrozy przeżyło.
Там подпорочку сделали. Лёх.
No, podpórka wjechała tam niżej, tego kiedyś nie było, nie?
Там вон палку поставили под низ.
Jak widzę ten rower, to mi się kojarzy ze starym Stevie Churchillem normalnie, nie? To jest to. Dawaj ty teraz coś. Wiem, że czekałeś na to. Czekałeś na to, Zajewkowiczu. Whipa, no i to mi się podoba. Tutaj, tak? I bar zjazd.
Może być.
Może być, powiedział. Pa, whip tu, cyk. I bar zjazd. No, ty.
Nope.
No! Stary.
Cofy źle ustawione, nie?
Dobrze było.
Aj! Nie. I co, będzie skok przez ten?
Przeskoczyłbym to, ale nie wiem, czy się nie wywalę na mordę.
Na pewno nie.
Bo widzę, że jest twarda.
Nie, nie ma szans.
Wydaje mi się, że nie.
<laughs> No mi też nie.
No to próbujemy.
Na pewno się nie wywalisz na mordę.
Dawaj.
Kurwa, wywalę się na łeb.
Dawaj, próbujemy.
Nie masz...
Chłopie, przeskoczyłeś się przez drogowy pachołek i to duży.
Ej, ale to nie jest miękkie. To nie jest, no ja to bym przeskoczył, ale to nie jest miękkie, tylko to jest beton.
To idź, pokaż, pokaż.
No co ty, Krzysiu?
Ale nie mówiłem, że mnie...
Ale myślałem, że...
Mówiłem, że siatka będzie miękka. Beton jest twardy. To działa tak? Krzysiu tam walczy z tą siatką, ale chyba trzeba będzie mu pomóc i ją lekko obniżyć. On tam na razie próbuje, nie wiem, co z tego wyjdzie, ale no, trzymam za niego kciuki.
Nie dobra.
<laughs> Ale z tym, że zamielił, to go uratowało, bo już miałem się śmiać, że co to za disaster, nie? Ale zamielone to tak stuntersko może być.
ABS.
Jak nie macie ładowarki, możecie się doładować kontrolerem z DJI-a. Na Igor net aplikacji nie miała, przyjęło ładowanie normalnie. Dobrze, dobrze Krzysiu, dobrze. Jednak tego się nie zapomina, nie? Kurde. Tymczasem Krzychu ciągle walczy.
Ty bawisz się?
Ej, kamerzysta jeszcze potrzebuję, dawaj tu. Tu siadamy na butle normalnie, o, najpierw tak o i stopniowo podwyższamy.
Dobra, już tu nie skacze. No chyba przeskoczyć.
Dawaj.
No to na pewno.
Ja?
Łyp. <laughs>
Patrzyłem właśnie.
Nie no mordo, normalnie.
Gorzej jak wyskoczy.
Dobra, podwyższamy trochę. Dawaj. Ty, bo jak odbijesz, to mi w ten. Bena mi odbije. <laughs> Easy peasy, idziemy wyżej. Masz zapas. Idziemy już. Prawie że na moje krocze.
Nie powinieneś wywrócić.
Easy. Jakby co, to mu obniżymy i chłop będzie cały zdrowy. Dawaj. Uratowaliśmy go trochę. Trochę cię uratowaliśmy, ale tylko trochę.
Ja już nie miałem w ogóle tego zamiaru ciągnąć.
Ja tego nie obniżałem. <laughs>
No nawet nie trzeba było obniżać.
Dobrze. No.
Ja już byłem pewny, że przelecisz.
Dobrze, dobrze, dobrze. Nie czysto, ale zaliczone.
Dobrze było.
No ja zaliczam. Dobrze. Gratki, Krzysztof. Że jak na taki przestój zimowy, kiedy byłeś na rowerze?
2 miesiące temu.
No właśnie. Zresztą zapewne widzowie to widzieli na filmach, nie? Jak ja byłem miesiąc temu, ciebie nie było. No, ty byłeś wtedy pierwszy raz na hopach, co byliśmy. Bo my jeszcze z Krzysiem potem drugi raz byliśmy.
No.
No.
Wcześniej już nie jeździłem w ogóle.
No.
W domu.
Pokaż znalezisko, jakie dzisiaj wydropiłem, jak jechaliśmy tutaj na spota.
Może to dał misję.
Ja se jadę, patrzę, mówię, kurde, jakiś list leży, nie?
Nie przestraszcie się.
Mówię, co to jest? Podnoszę, bo to tak do góry nogami leżało. No jak list wygląda, nie? Tu jak list. Znaczek normalnie jakiś, nie? Patrzę, a tutaj. Uwaga, wchodzisz na własne ryzyko.
Zły pimpek.
<laughs> Co, do pokoju będzie na drzwiach wisiało?
Na samochód zabierz. <laughs> Ta. Numer startowy.
<laughs>
Ktoś by chciał mi rower buchnąć?
Co, na kebaba chcecie jechać?
Przydałoby się, nie?
Najciekawsze dzisiaj.
Obiadek jakiś. No to zwijamy, bo widzicie, dzisiaj takie wyjście, żeby rozruszać kości co najwyżej.
Ty nie palisz!
Yo, dobrze było was widzieć.
Siema.
Dalej, ja nie palę.
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle. Na mordę kuda. To ja i moja grupa idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.